Cześć wszystkim. Ja już po wylewkach na dole, jest zalana posadzka. Wyszło gdzieś około, według tych co zalewali, siedemdziesiąt jeden metrów. O, mi też gdzieś tak koło tego wyszło. To jest dwa dni chyba bodajże po zalaniu. Nie jest jakoś super, mega idealnie, bo sprawdzałem poziomicą. Tu nawet leży, no to pion jest, pion, poziom. Poziom jest wszędzie, to jest dwa i pół metrowa. Także jest wszędzie, ale no wyłapałem na przykład miejsca, gdzie trochę ta poziomica się buja. Na przykład tutaj na tym odcinku. Tu nawet sobie przetarłem, jest taki lekki garb, ale to tylko, tylko właśnie tu w tym miejscu. To już będę musiał y, przy zakładaniu płytek wiedzieć, że tu jest troszkę wyżej. I tam chyba w tym spiżarni też minimalnie. Te dylatancje są porobione w przejściach. Tu, tu. Tu w łazience na odcięciu. Mam pozakładane jeszcze pianki, bo tą, ta, tą rurę będę musiał dociąć, to mówiłem, żeby mi to owinęli, żebym mógł potem wyjąć z tą od, od W C to praktycznie trafiłem, bo jeszcze jak dojdzie płytka, to będzie idealnie. Grub, grubość to jest około sześć siedem centymetrów. Poszło niecałe dziesięć ton piachu, a cementu w sumie nie wiem ile, bo to był, to było z materiałem uzgodnione, także ja nie, nie dawałem swojego nic. Oni wszystko mieli. Salon jest podzielony na pół. Według metrów, to, bo to jest chyba trzydzieści metrów salonu, nie musiało być dzielone, ale oni mówią, że wolą przedzielić. Także tu jest w tym miejscu tak przedzielone. No to nawet jak pętlę układałem, to mi się kojarzy, że, że jakoś tutaj nawet było, że po tej stronie jedna pętla i po tej druga. To w tych drzwiach tarasowych w jednych i drugich wyszło tak, że, że tu by było centymetrowa tylko warstwa tego, to podpowiedzieli, żebym zaciągnął sobie później to klejem, bo klej no nie, nie odparzy się, bo, bo może być cienka warstwa. I na to właśnie pójdzie płytka tam czy panel i, i będzie dobrze.
To od kominka tak samo, od napowietrzenia będę musiał uciąć i skrócić. Nie wiem, kiedy jeszcze będę z tego korzystał. Może tak być, że się zakryje płytką i wklei się ją na silikon. W razie potrzeby się wyciągnie. No tutaj jest to w tej spiżarni, to tu, tu, tu w tym miejscu wyłapałem, że też jest minimalna górka. Nie wiem, w kamerze widać, że są takie jakby fale, ale to jest jeszcze mokre i od, za, od zacieraczki takie są. Coś takiego. A tak ogólnie no to to jest dobrze. Myślę, że e, przy zakładaniu płytek nie będzie tak źle, bo w sumie to wtedy się okaże dopiero. Tu pod schodami też, yy, pod szafkę. Pod tutaj sobie więcej robiłem kreskę. Tu już nie widzę tej kreski, ale, ale mi się kojarzy, że akurat tu dojdzie płytka i, i ta szafka ładnie będzie patrzeć. No to łącznie razem pod schodami też tu jest dodany mały pokój. Nie wiem, jak jest na przykład u Was w wysokościach. Ja mam tak, że mam y, oczy na wysokości klamek. Nie wiem, czy to tak mniej więcej wychodzi. Mi jest w sumie no, najwygodniej. O, to już zgaszę. Także następny etap zakończony. Zobaczymy, jak później będzie może zakup drzwi tych zewnętrznych, od kotłowni zewnętrznych, no i potem styropian. O, tu może właśnie nie, w sumie nie pokazałem, w tym korytarzu jest ten uskok na drzwi. Drzwi się otwierają w tą stronę, do środka. Tak jest w projekcie i w sumie tak zostało. Yy... Tu jest tak, że mamy tamten stopień trzynaście centymetrów, tak wyszedł u mnie, a ten ma szesnaście. szesnaście centów. No i wiadomo, no przyjdzie na to płytka. Drzwi tu są chyba, czy otwór osiemdziesiąt, tu jest zostawione osiemdziesiąt pięć, myślę, myślę, że się drzwi zmieszczą. Można to inaczej rozwiązać. Yy, widziałem, że niektórzy Podnoszą to chyba ten, ten otwór drzwiowy, tylko wtedy jest problem z tym, z tym od bramy garażowej, z tym, z tą belką. Albo można dać drzwi na garaż, to też jest takie rozwiązanie. Nie wiem, tu zrobiłem tak, widziałem też ktoś tak miał. Także no już inaczej nie będzie. Także tyle na, yy, to na tyle ode mnie z budowy, także pozdrawiam i do zobaczenia.